Której w czasie epidemii, kiedy wszyscy są wzywani do tego, żeby zachowywać dystans, żeby nie gromadzić się, żeby, żeby zachowywać jak najbardziej bezpieczne warunki, z inicjatywy szeregowego posła tworzone są warunki do organizowania ogromnej imprezy pod tytułem wybory prezydenckie. I ona ma się odbyć dziesiątego października, dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Jesteśmy temu całkowicie przeciwni. Uważamy, że jest to niweczenie wyrzeczeń wszystkich nas, wyrzeczeń służby zdrowia, wyrzeczeń pracowników, którzy tracą pracę, wyrzeczeń przedsiębiorców. To wszystko odbywa się naszym kosztem. Jesteśmy temu całkowicie przeciwni. Temu, co się stało dzisiaj w nocy w Sejmie, z inicjatywy tego szeregowego posła, pod którego tutaj domem dziś się spotkaliśmy i absolutnie wyrażamy nasz obywatelski protest moralny przeciwko temu, co się, co się dzieje w sferze publicznej. Absolutnie nie ma zgody na to, żeby narażać życie milionów Polaków w wyborach dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Stop! Dosyć tego. Nie będziemy ryzykować życiem. Dosyć tego. dziesięć lat temu była już jedna tragedia wywołana właśnie taką polityczną chęcią dosięgnięcia czegoś żądzą władzy. Dosyć tego. Nie pozwolimy na to. Absolutnie stop. Hasło Polacy do urn w życiu nie może zostać zastosowane do tych wyborów. Po prostu to jest jakiś straszliwy chichot historii. To, co, to, co się tu odbywa, i absolutnie nie możemy na to pozwolić, nie możemy na to pozwolić, żeby to się stało ponownie. dziesięć lat temu e, tragedia z powodu politycznego chcieństwa zupełnie nam wystarczy. Nie musimy jej powtarzać na masową skalę w kraju. Dziękujemy bardzo, panie, panie szeregowy pośle, za organizowanie nam e, tego e, strasznego przedsięwzięcia, które pan nam chce zorganizować dziesiątego maja. Absolutny stop. Nie zgadzamy się na to.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chciałby coś powiedzieć?
Zapisania, tak?
To zaraz pan
Tak. Mówię, że znam
Proszę
temu, co się zdarzyło wczoraj w Sejmie.
tak,
Eee, nie tylko została złamana konstytucja, ale przede wszystkim orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, które zabrania zmiany w kodeksie wyborczym w czasie krótszym niż czterdzieści dwa pięć dni sześćdziesiąt dni przed wyborami.
wykroczenie podstawy Konstytucji pięćdziesiątego czwartego kodeksu wykroczeń w związku z Trybunał dwa tysiące Proszę pana, ja już w tym momencie zawieszam. Proszę pana,
Tak? Do wyborów mamy teoretycznie czterdzieści dwa dni.
ja panu, ja panu powiedziałem, że wykroczenie tak?
Mam nadzieję, że wybory będą odwołane. Jestem stanowczo przeciwny temu.
Pana, jeżeli pan nie pokaże dowodu, bo popełnił pan wykroczenie sześćdziesiąt piąty kodeksu wykroczeń, a
Przyjechałem specjalnie tutaj z własnej woli. Być może
Nie, ponieważ pan nie był przeprowadził proces
później doprowadzi pan do radiowozu.
wychodzą jakąś hańbę,
legitymowany, więc
Powiedziałem, proszę okazać dokument.
ale uważam, że jest to ważniejsze niż jakikolwiek
Pokazałem panu podstawę prawną.
podoba.
będzie.
Tak?